Siemano widzowie, dzisiaj sobie kupimy karnet bojowy. Kupimy cały i odbierzemy cały. No dobra, no to lecimy od razu. Yy, karnet, kup, klasyczny karnet bojowy. Mamy karnecik. Dobra, odbieramy skina, pięć gwiazdek. Tak, ja sobie z- zrobiłem sobie wstecz. Już, co to było, kurde. Dobra, odbieram pierwszy. Jakiś to jest ekran wczytywania. Dobra, odbieramy. Efekt spadania, smuga, tak, tak Fortnite'owo się nazywa. Coś długo kręci. O, spadokruch X D, co to jest? Eee, graficznie, kilo. Widmowy haratacz. Jak źle coś przeczytam, to sorry, ale no. Eee, dobra, emotka. Nostalgiczna wiązanka. Mm, ekran wczytywania kolejny. Okej, nawet kit jest. Fajny, wypos- wyposażę się. Muzyki nie będę odbierał, bo ja nie wiem, czy to ma prawo autorskie, czy nie. A nie wiem, czy wszystko jest jakby ograniczone, jak mam włączone, czy nie, ale dobra, nie ryzykuję. Fałdolce. No sto fałdolców, no to nic specjalnego. Mm, lotnia. A ta lotnia jest taka fajna. Się, mi się podoba. Może być trochę damska, ale no, w sensie nie damska. Ja sobie wyposażę, a co? Yy, nie, muszę odebrać to. A dobra, odbieramy muzykę. Szybko odbieramy. I banan. A bo wiecie co? Wiecie co? Skiny na koniec odbiorę. Yy, ekran wczytywania. Fajny, ale tego nie wyposażam. Yy, plecak czy kilof? Nie, styl. Nie wiem, do czego to jest. Nie wiem, co to było. Do czego to jest? To jest chyba plecak. A nie. Nie wiem, nie wiem, czy to jest kilof, czy plecak. Nie wiem, nie mam pojęcia. O. Lotnia. To druga. Nie, tamta była lepsza. Chociaż! U, to jest fajna. Dobra, tą wyposażam. Yy, I fałdolce. sto fałdolców. Zbieramy. Yy, to już mam posiadane. Co to jest? Plecak. Ale mega. Wow. Pum. Dobra, odbieramy. Ikona sztandaru to tam. Nieważne. Co to jest? Lotnia.
O Jezus, nie wiem. Dobra, wyposażam to. <laughs> Dobra, najwyżej będę ze zmieniał. Będziecie oglądać odcinki, to zobaczycie. <clears throat> Dobra. I sto fałdolców. Kolejna strona, ekran wczytywania znowuż. Mm, taki sobie. Yy, lotnia. W sensie styl do lotni. No ten był lepszy moim zdaniem. Yy, sto fałdolców. I kilo. Odbieramy. To jest renegatka, Puma renegatka, to na koniec też. Dobra, ekran wczytywania, kolejny. Odbieramy. Malowanie broni. Już odbieramy. Dobra, w sumie co innego mam robić, jak nie odbierać. Co to jest emotka? Fajna emotka nawet. Mogło być tego, mogło to być, być lotnia, tak szczerze. Jakby to była lotnia, to by było fajne. Odbieramy. No i sto fałdolców. I mamy ostatnią stronę. Ekran wczytywania. Odbieramy. Kilof. O, jaki kilof. Legendarny, fajny. Odbieramy również. Yy, fałdolce już były. Te, smuga po Fortnite'owemu. Odbieramy. Yy, co to jest? Lotnia. Yy. Dobra, ja już nie wiem, co ja, jaką ja chcę lotnię. Dobra, no, to na razie odbiorę po prostu. Ale fajna, legendarna lotnia. Odbieramy. No i fałdolce i koniec. I skiny. Yy, dobra, wracamy się na pierwszą stronkę. To już mamy z pierwszej strony odebrane. Dobra, odbieramy banana. Odbierz, odbierz i odbierz. Kolejna strona. Odbieramy kolejnego banana. Odbieramy. Odbieramy tego również. I emotka też odbieramy. Dobra. Strona trzecia. Puma renegatka. Odbieramy.
Piąta strona. Styl do Pumy Renegatki. Odbieramy i odbieramy. Szósta strona. Omegarok, jeśli dobrze czytam. <gasps> Odbieramy i odbieramy. I ostatnia strona. Ome-, Omega Rock pancerny zwiastun. I ostatni skin. Dziękuję, odbieramy. Tak, nagród dodatkowych. Jeszcze... A nie, już, już mogę odebrać. Tylko że nie ma gwiazdek tych bojowych, no. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się z odbierania karnetu podobał. Zostawcie suba. Suba, lajka nie musicie zostawić, suba zostawcie. Carbonara.